Cyfrowy bliźniak to jest cyfrowy odpowiednik fizycznego przedmiotu, obiektu, procesu albo nawet i osoby. I jest to model komputerowy, który zbiera dane z przeszłości i na podstawie tych historycznych danych z przeszłości określa przy różnych modyfikacjach, jak dana rzecz może się zachować w przyszłości. I takim dobrym przykładem tego jest chociażby linia produkcyjna, gdzie wyobraźmy sobie, że mamy wiele maszyn i nie potrzebujemy dokupywać kolejnej maszyny fizycznie, wydawać bardzo dużo środków, żeby przekonać się o tym, czy ta maszyna jest w stanie usprawnić biznes, tylko jesteśmy w stanie najpierw przeprowadzić taką symulację, taki test poprzez chociażby nawet dołożenie niektórych komponentów, niektórych elementów do istniejącej maszyny i wtedy jesteśmy w stanie zobaczyć, co się stanie dalej, zrobić testy i następnie podjąć decyzję. Można wymienić taki bardzo ciekawy przypadek, gdzie jeżeli chcemy stuningować auto, nie musimy kupować części do tego auta fizycznie, wydawać dużo pieniędzy, tylko jesteśmy w stanie sobie wirtualnie dokupić, powiedzmy wirtualnie przetestować, zrobić symulację tej części i zobaczyć, co się później stanie, czy osiągi są w tym momencie lepsze, tak jak się robi to w różnego rodzaju grach. I chociażby można dokupić, powiedzmy, zrobić symulację dokupienia grubszych opon i zobaczyć, jaka jest przyczepność. Z drugiej strony w branży lotniczej można sprawdzić, jak części ze sobą współgrają, kiedy konserwacja jest potrzebna dzięki takiemu cyfrowemu bliźniakowi i ten wirtualny bliźniak jest podłączony z czujnikami samolotu, dzięki czemu jest to bezpieczne rozwiązanie. Przyszłością technologii jest przede wszystkim zastosowanie cyfrowego bliźniaka u ludzi, tak jak robi się to już teraz. Jest to bardzo atrakcyjne w tym momencie, że firmy tworzą cyfrowych influencerów, którzy zachowują się jak prawdziwi influencerzy, tworzą treści, generują zdjęcia i wchodzą w interakcję z ludźmi w mediach społecznościowych, a nawet mogą promować niektóre marki i produkty.